Sportowa jazda motocyklem niesie ze sobą pewne wyrzeczenia. Poświęcamy przeważnie komfort, w zamian otrzymując niezapomniane emocje czy nowe możliwości. Held jednak poszedł na pewien kompromis i stworzył świetne rękawice sportowe, które dają także dużą dozę komfortu. Przed Wami recenzja rękawic sportowych Held Thrux. O marce Held już Wam opowiadaliśmy i pewnie widzieliście także te rękawice, które pojawiły się w poprzednim filmie. Testujemy je od początku roku. W tej chwili przejechały już około 2000 km i nie były oszczędzane wcale. Jeździły na motocyklach sportowych takich jak chociażby 954 Fireblade, na motocyklach typu supermoto, zarówno w terenie, jak i po szosie, jak na przykład na tej DRZ, czy na dużych motocyklach szosowych jak SV1000. Rękawice mogliśmy przetestować z samego początku sezonu, kiedy była dosyć chłodna pogoda, deszczowa, ale także później, kiedy wyszło słońce i przygrzało. Te rękawice nie są wodoodporne, nie mają membrany wodoodpornej, więc osoby, które chcą jeździć w deszczu, powinny ten temat raczej przemyśleć. Natomiast wszystkie osoby, które jeżdżą motocyklami sportowymi, będą zadowolone z wentylacji, ponieważ ta, pomimo tego, że nie jest jakoś specjalnie widoczna, jest i działa. Budowa rękawicy to mieszanka kilku komponentów. Z góry mamy grubą skórę bydlęcą, po wewnętrznej stronie mamy bardzo miękką i wytrzymałą skórę kangura. Jest ona bardzo wytrzymała, a jednocześnie niesamowicie delikatna. Jeździłem już w kilkunastu różnych rękawicach motocyklowych i w żadnych nie miałem tak dobrego czucia manetki jak w tych, szczególnie w momencie, kiedy mamy trochę bardziej chropowatą manetkę, czujemy tutaj dokładnie wszystko. W rękawicach sportowych bardzo ważną rzeczą jest bezpieczeństwo. I tak tutaj mamy całkiem niezły zestaw, ponieważ główny ochraniacz twardy jest wykonany z kevlaru. To on będzie odpowiadał za to, żeby nasze kostki nie rozsypały się. Oprócz tego mamy ochraniacze miękkie typu Super Fabric, które są bardzo odporne na ścieranie, natomiast to nie jest jedyne miejsce, w którym mamy Super Fabric, ponieważ mamy także na mankiecie oraz bocznej strony rękawicy, także jesteśmy dosyć dobrze chronieni. Oprócz tego mamy twarde plastikowe wzmocnienia i podwójne przeszycia skóry. Na komfort w tych rękawicach składa się kilka elementów. Wymieniłem już skórę kangura. Mamy także płaskie szwy, które nie będą nas uwierały w palce, co jest szczególnie denerwujące podczas jazdy torowej, sportowej czy jakiejkolwiek innej. Held znany jest także z tego, że ma specjalne żelazka, które uformują rękawice jeszcze zanim trafią do sklepów. Jednakże w momencie, kiedy jesteście takiej budowy jak ja, czyli macie męskie, szerokie dłonie i krótkie palce, możecie mieć pewien problem. Początkowo przymierzałem ósemkę i dziewiątkę, po czym wybrałem ósemkę, mimo że była trochę ciaśniejsza, ale idealnie pasowała do palców. Był to bardzo dobry wybór, ponieważ rękawice delikatnie się rozeszły, idealnie dopasowały się, w zasadzie po przejechaniu pierwszych 20-30 km już idealnie zgrały się z moją dłonią i do dzisiaj mi dobrze służą.
Wygląd rękawic, jak przystało na Helda, jest dosyć zachowawczy, natomiast jest całkiem udany. My akurat dostaliśmy do testów rękawice biało-czarne, fajnie się to ze sobą zgrywa. Fajna szara skóra kangura w środku, nie ma tutaj mowy o żadnych rozdarciach, natomiast niestety esteci będą musieli się pogodzić z tym, że z biegiem czasu wewnętrzna strona rękawic będzie ciemnieć. Niemcy potrafią czasem zaskoczyć i nie mówimy tutaj o przyjmowaniu imigrantów, tylko o fantazji projektowania rękawic, tak jak na co dzień mamy do dyspozycji raczej nudne niemieckie produkty, tak Held Thrux jest wykonany nie tylko dobrze jakościowo, ale potrafi nawet trochę zachwycić oko. Po przejechaniu 2000 km rękawice nie budzą jakichś moich zastrzeżeń co do wykonania jakości, żadne szwy nie pękają, nic się nie rozchodzi, komfort jest naprawdę wysoki. Mogę je spokojnie polecić wszystkim, którzy chcą wydać około 500 zł na porządne rękawice. Heldy Thrux są objęte 5-letnią gwarancją, a także pakietem Assistance.